Czołem pasjonaci, z tej strony Przemo Pasjonat. Z wielu z Was bardzo czekało na ten materiał, o którym tak na samym początku wspominałem, że będzie materiał odnośnie mojej byłej pracy. Także w dzisiejszym materiale opowiem Wam o tej właśnie mojej byłej pracy i pokażę Wam, gdzie pracowałem. A więc moja była praca to stanowisko gospodarza rejonu na terenie administracji osiedla generała Kleeberga w Lublinie, w spółdzielni LSM, Spółdzielnia Mieszkaniowa Motor. Ale żeby tak od początku zacząć, to powiem Wam tak. W 2018 roku zakończyłem już edukację w zasadniczej szkole zawodowej o profilu ogrodnik. I tego samego roku, parę miesięcy po zakończeniu roku szkolnego, dostałem propozycję pracy w PNOS-ie na Zemborzyckiej. I owszem, cieszyłem się bardzo, bo to po prostu była praca w moim zawodzie, gdzie po prostu czyściłem nasiona, pakowałem nasiona, robiłem na magazynie standaryzację. No i przychodzi taka data jak 31 grudnia 2018 roku. Dziękują mi za pracę w tym właśnie PNOS-ie. Więc zostałem po prostu załamany. Po prostu nie wiedziałem, co z sobą począć. Cały czas sobie wbijałem to w głowę, że Boże, ja się nie nadaję się do innej pracy. Jestem ogrodnikiem, to jest mój wyuczony zawód. I po prostu widzę się jako ogrodnik. No i przychodzi rok 2019 i cały czas jestem na bezrobociu. Szukam pracy pokrewnej do mojego zawodu, ale nigdzie tak naprawdę nie mogłem znaleźć. Wysyłałem wszędzie CV do różnych centrów ogrodniczych, nawet zdarzyło się, że nawet do ogrodu botanicznego wysłałem w Lublinie, że po prostu chcę tam pracować. Niestety, że zero odzewu. W końcu zdecydowałem się wysłać CV do firmy transportowej, gdzie właśnie udało mi się dostać i rozwoziłem towary spożywcze na terenie Lubelszczyzny, jak i Lublina.
Nie zapomnę też tego, że zdarzały się też kursy w okolice Radomia. Potem po 3 miesiącach za jazdę w tej firmie podziękowałem. Z tego względu, że warunki pracy mi się nie podobały oraz po prostu to, że o różnych porach wracałem. O różnych porach wstawałem do tej pracy i o różnych porach też wracałem. I po prostu no, w pewien sposób psychiczny mnie to wykańczało i fizyczny. Zacząłem pracować w tej pracy od początku kwietnia do końca czerwca. I po prostu podziękowałem. I pamiętam, lipiec, sierpień, wrzesień, październik. Przez ten czas znowu byłem na bezrobociu. I w trakcie wakacji dzwoni do mnie mama i mówi, że no będzie oferta pracy, fajna praca państwowa i w ogóle no fajnie będzie i tak dalej. No i oczywiście powiedziałem, a jest tam potrzebny ogrodnik? No pewnie, że tam jest potrzebny ogrodnik. No tak jak mi tu pan powtarza z tej pracy, że tak, że będzie ogrodnik potrzebny, tego nawet bardzo jest potrzebny. No to ja zaświeciło mi się światełko w tunelu. I nie wiedziałem też, że nie wiedziałem tak naprawdę, co ja robię. To była moja nieprzemyślana decyzja w życiu. To była moja najgorsza porażka życiowa. Właśnie pójść pracować do administracji na stanowisko gospodarza rejonu. Więc poszedłem się zorientować odnośnie tej pracy, poszedłem do tej administracji i ja myślałem, że to będzie, o, że tak od razu dostanę tą pracę. Nie, nie. Dopiero aż dostałem ją w listopadzie. I dopiero od listopada 2019 roku zacząłem pracować. I pamiętam jak do dziś pierwszy dzień w tej pracy. Na początku wizualnie oceniałem, a bardzo fajna, przyjemna praca. A to tylko takie było początkowe moje złudzenie. I mój poprzednik mojego rejonu, na którym robiłem przez 2 lata, bo 2 lata tam pracowałem, powiedział: młody jesteś, poszedłeś na ciecia? Serio? Chciałeś być naprawdę cieciem? Jak będziesz miał dziewczynę, to co ty jej powiesz? Że co, miotłą latasz? Że cieciem jesteś? A ja mówię, no co, a to tylko aby tak, no na 3 miesiące, bo tak ciężko było znaleźć jakąkolwiek pracę. On mówi, to teraz na razie to ty nie znajdziesz, bo teraz jest taki martwy sezon i szybko jakiejkolwiek pracy Nie znajdziesz, bo już to była jesień, już późna jesień i zaczęła się zima. Powiedziałem, ach, no przeczekam te 3 miesiące, przemęczę się. I wtedy pamiętam, na początku roku 2020 roku powiedziałem, zwalniam się z tej pracy. Ale każdy wie, że 2020 rok to był rok pechowy dla każdego Polaka, jak i dla każdego człowieka na całym świecie, bo przyszła pandemia, koronawirus, COVID-a i tak dalej, i tak różnie można wymieniać. Na początku styczeń i luty 2020 roku bardzo fajnie jeszcze wyglądał. Ale zaczęła się właśnie najgorsza porażka, bo to był dla mnie cios poniżej pasa. Chciałem zmienić tą pracę, a nie mogłem z tego względu, że obostrzenia, że na razie nowych pracowników nie będą przyjmować do pracy, na razie tylko jest jak jest, po prostu no tego powiedziałem, masakra. Więc musi tak być. Dobra. Przeczekam, dopóki się sytuacja nie poprawi. Zobaczcie. Zachowała się jedna część mojego ubrania roboczego z tamtej pracy. O, takie zielone spodnie. Patrzcie. Szwy takie słabe są w tych spodniach, że rozwaliło mi, no, przy męskim interesie. Po prostu powiem wprost, jak wyglądała ta praca. Codziennie pobudka o 5, bo o 6 zaczynałem pracę. W poniedziałki było od 6 do 15, od wtorku do czwartku od 6 do 14, w piątek był dniem najfajniejszy, bo było najkrócej, od 6 do 13. Do moich obowiązków należało sprzątanie rejonu, latanie z miotłą, sprzątanie za przeproszeniem psich gówien i ludzkich oczywiście. Popatrzcie, po tamtej drugiej stronie znajduje się administracja. A o ten blok, co widzicie, to jest Kleberga 8. O tutaj pracowałem. I tutaj sprzątałem wkoło tego bloku. Jestem ciekaw, jak wygląda teraz Ten rejon, gdy mnie już tam nie ma, bo zawsze zazwyczaj starałem się, żeby było jak najczyściej, a teraz zobaczę, jak to wygląda. Ewentualnie im kichy narobię tej administracji, że mają burdel. Popatrzcie, takie kosze opróżniałem. Te schody sprzątałem. Że lecimy. O, tutaj w cisach sprzątałem. Tu raz pamiętam znalazłem dokumenty, prawo jazdy, dowody osobiste. Właśnie idziemy jednym z głównych chodników na moim rejonie, byłym rejonie, Kleberga 8 dokładnie. Najgorszym minusem było to, że taki był majster Andrzej W. Taka, nie będę wyzywał, bo to starszy człowiek, od 70 któregoś roku pracuje w tej administracji. Ale zero, zero. W ogóle nie miał do nas szacunku, a szczególnie do mnie jako młodej osoby. Tu się jak grabiło te trawniki, a w tych klatkach to najgorsze ludzie mieszkają. Proszę pana, bo tu nie zagrabione. Zaraz pójdę, zaskarżę do administracji. A proszę bardzo. Proszę iść. A to ja się zwolnię. Cieszy się pan. Dobra, nie, dobra. Spokojnie, nie, jak ma się pan zwalniać, to dobra, to rozumiem, ma pan dużo tam rejonu, to musi pan posprzątać i tak dalej. Jest jeden z śmietników, które właśnie sprzątałem. Zobaczymy, jak to wygląda w środku, sam jestem ciekaw. No powiedzmy, że jest porządek. Nie ma zastrzeżeń, a jak zawsze padało, to tu się chowałem. O tak się pracuje. Popatrzcie, ludzie jaką mają fantazję, wyrzucają sobie mopy za okno. O ten cały taras sprzątałem. A jednak są tu śmiecie. Ile butelek, petów.
A tutaj jesteśmy, ja to sobie takim nazwałem to takim zaściankiem, gdzie można było sobie na spokojnie, jak było ciepło, postać, odpocząć. Wyobraźcie sobie, że cały teren był wyłożony workami z gruzem, starymi meblami. I zgłaszam to majstrowi, że tu ktoś sobie zrobił nielegalne wysypisko i tego nie sprząta. A on mówi, a dobrze, dobrze, zaraz tym się zajmę. I potem co? Się okazało, on to chyba sprawdził. No bo powiedział, tak, jest tego, tego, no to coś tam się wykombinuje, coś tam się zrobi. I co się okazało? Że jeden z gospodarzy rejonu mówi, młody, czemu ty się za to nie łapiesz? A ja mówię, jak mam się za to łapać, jak majster miał odnośnie tego jakieś polecenie wydać odnośnie tego, co mamy z tym zrobić. No. A potem ten majster mówi, on nic nie mówił, on nic nie zgłaszał, że coś takiego jest. Młody, ty tylko siedzisz na tym telefonie i nic więcej. Bo już tego jego gadanie tak mnie zaczęło denerwować. Im dłużej zacząłem pracować, to jego gadanie było tak nudne, że klękajcie narody. I posłuchajcie tego. Ja się tak pytam, a czy jest jakaś taka możliwość, żeby młodzi pracownicy w takiej pracy mieli szansę i możliwość pójść na jakiś kurs dodatkowy, żeby sobie podwyższyć kwalifikacje, żeby przykładowo administracja wysłała. A majster <laughs> i się śmieje. I zaczęło mi coraz bardziej dzwonić w głowie, że trzeba naprawdę stąd uciekać, ale na razie nie ma gdzie. I jeśli chodzi o przerwę w pracy, to było tak. Nie dało się zjeść, bo za przeproszeniem pracownicy, niektórzy, nie mówię, że wszyscy, może było trzech takich, gadali o gównie, o żygach, o seksie, o różnych śmierdzących, obrzydliwych fetyszach erotycznych, przy którym się nie dało jeść. Do tego jak był okres zimowy, to oczywiście dla pracowników, dla administracji i tak dalej, tam zupki regeneracyjne, żeby po prostu nam się cieplutko zrobiło i żeby mogli nas znowu wykopać na dwór, na ten mróz, jak była zima. Te zupy były, za przeproszeniem, nie będę przeklinał, były tak ohydne, że codziennie po zjedzeniu takiej zupki człowiek grał marsza na kiblu. Jak wybuchła pandemia, To wszyscy obowiązkowo. Maseczki, opryskiwacze i się chodziło, dezynfekowało się. Klamki, domofony, skrzynki pocztowe. Teraz pokażę wam, gdzie sprzątałem drugi śmietnik. Znaczy pierwszy z rana, a potem zaraz następny. Ten, który wam wcześniej pokazałem. Ten, co teraz wam pokażę, był o wiele bardzo niebezpieczny z tego względu, że już wam pokażę. Co było tak naprawdę w tym niebezpieczne? Tu. Normalny śmietnik jak śmietnik. I gołębie. O, widzicie tą szparę? Ludzie, lokatorzy rzucali śmieciami. Nie sprawdzali nawet tego, czy nie ma pojemnika na dole. Rzucali na pałę. Nie sprawdzili tego, czy ktoś jest na dole, czy nie. Sru! I oberwałem workiem pełen śmieci, gdzie był słoik i mało co łba miałem nierozwalonego. Także zgłosiłem to do administracji. A oni olali temat. O, coś tam, o, może coś się wykombinuje. Nie, olali temat. I tak 2 lata obrywałem wiele razy. To ma być BHP? To nie jest BHP. To jest niebezpieczeństwo pracy. W tej pracy właśnie. O, w tym pomieszczeniu Przemo Pasjonat, czyli ja, trzymał narzędzia oraz czasami sobie odpoczywał. W tej pracy był bardzo nieprzyjemny kierownik. Przezwisko miał Łysy. Naprawdę. Patrzył się na każdego jak na wroga, a jak ktoś przyszedł z rejonu do toalety, patrzył się na ciebie w taki sposób. Im dłużej pracowałem w tej administracji, praca mnie ta zniechęcała i notoryczne spóźnienie było. W ogóle jakiejkolwiek nie miałem ochoty, żeby tam robić, a jednak przychodziłem tam jak na ścięcie, jak na rozstrzelanie. I pamiętam takie słowa mojego znajomego, pana Witolda Czuksanowa, i powiedział, że trzeba dążyć do tego, co się kocha w życiu tak naprawdę i nie chodzić tam do takiej pracy, której traktujemy jako przymus. Że po prostu Trzeba iść za głosem swojego serca i robić to, co się kocha, a nie po prostu iść do takiej pracy, która sprawia monotonność, że po prostu jak nie pójdę, to nie zarobię. No i tak właśnie było z tą pracą właśnie. I pamiętam taką też sytuację, która mnie dosyć dobijała, ale jednak satysfakcję miałem. Na ten przykład powiem wam tak. Taki duży pan, taki okrągły, który lubi jeść kebaby. A mowa jest o Fornalu TV. On, zamiast mi współczuć, nazywał mnie cieciem osiedlowym. Co tam cieciu malinowy? I tak dalej. Zaraz on się będzie wypierał, bo wiem, że będzie się wypierał. Tego, że to nieprawda, a że sobie żartował. To nie były żarty. Może to były żarty, ale tak monotonne jak ta praca moja. Przyszedł taki czas, że kierownik łysy odszedł na emeryturę. I na jego miejsce słyszałem, że przyjdzie nowa, że mówili, że ładna kierowniczka, młoda. Myślałem, że się sytuacja poprawi. Że młoda osoba, oczywiście no ode mnie starsza ileś lat, ale mimo to młoda, poprze młodych pracowników w administracji, że troszeczkę będzie lepiej. Jeśli by się polepszyło, to może by do tej pory pracował. Ale się nie polepszyło. Także no niestety, ktoś by się mnie zapytał, czy poszedłbym tam jeszcze raz pracować. Takiego woła jak Polska cała i nigdy w życiu. Także do wszystkich młodych osób, nie idźcie za żadne pieniądze tam pracować. A, jeszcze wracając do tego, odnośnie tych docinek Fornala, ja mu mówię, ja bynajmniej coś robię, a ty się opierdzielasz. Także nagrywając ten materiał, jest akurat tłusty czwartek. Mam do was takie pytanie. Ile żeście zjedli pączków? Piszcie w komentarzu, bo ja ani jednego, bo takie mam mocne, noworoczne postanowienie. Także jak się wam materiał spodobał, jeśli się doczekaliście, to zasubskrybujcie mój kanał, zostawcie łapkę w górę, udostępnijcie ten materiał, żeby wszyscy inni młodzi zobaczyli, żeby się nie pchać do takiej gównianej pracy. Także wszystkiego dobrego i do zobaczenia w następnych materiałach. Cześć!